Zarzut pierwszy. Bóg jest megalomanem. Megalomania, megalomaństwo to przesadne przekonanie o swojej wartości. Czy faktycznie Bóg Izraela za bardzo siebie ceni, za dużo o sobie myśli? Jeśli on jest rzeczywiście tym, za kogo się podaje, stwórcą nieba i ziemi, najwyższym władcą, tym, który sam daje wszystkim życie i tchnienie, wszystko, to czy o jakiejkolwiek megalomanii w ogóle może być mowa? Próbuję dociec, co kryje się za tą obiekcją, i dochodzę do wniosku, że osoby wysuwające to zastrzeżenie myślą o Jahwe jako po prostu jednym z wielu bóstw plemiennych tamtego czasu, tamtego okresu. Dawkins, jemu podobni myślą o bytach ograniczonych, pomijam, że fikcyjnych, ograniczonych w swojej mocy, kompetencjach.
Cały odcinek znajdziesz na YouTubie.